Witamy w hotelu Lambert Medical Spa. Dzisiaj gościmy u siebie wyjątkowego gościa, nie tylko aktora i chyba nawet nie muszę tutaj edyfikować, ponieważ wszyscy Polacy znają pana Andrzeja Grabowskiego. Witamy, panie Andrzeju.
Witam, dzień dobry, dzień dobry, witam.
Co tam u pana słychać? Pan ur- na urlopie?
Co u mnie słychać? Taki, no, właściwie traktuję to jako urlop, ale też dzisiaj na przykład w Ustroniu będę miał taki swój stand-up w Rewalu parę dni temu miałem, no ale wczoraj musiałem jechać do Warszawy i wrócić tutaj z powrotem.
Mhm.
No więc taki to urlop, taki to urlop.
O, to dużo kilometrów. Taki to urlop. O, to rzeczywiście.
Ale urlop, ale to, to nazywam urlopem właśnie.
A jak teraz w ogóle publiczność po tych takich ciężkich czasach?
No, jest dużo mniej publiczności, zresztą ta publiczność,
Czy jest bardziej stęskniona?
czy ja wiem, ona się zmieniła, bo nawet chodząc tutaj po Ustroniu, po ulicach, widzimy już trochę inne twarze niż kilka lat temu.
Mhm. Rozumiem. A jak pan się czuje tutaj w Ustroniu Morskim, w naszym hotelu?
Bardzo dobrze. Ja tutaj przyjechałem po raz pierwszy, nie wiem, dwa lata temu, może trzy lata temu, nie pamiętam. I tutaj mnie za, yy, zaokrętowano. No i od tego czasu właściwie już jestem tu po raz trzeci. Drugi raz byłem prywatnie, bo mi się bardzo spodobało. Dostaję pokój z widokiem na morze, więc to czasem jego szum denerwuje, ale przede wszystkim uspokaja.
No tak, to jest taki atut.
No i człowiek, człowiekowi się wydaje, że ciągle wdycha jod.
Rozumiem, rozumiem. A co tak najbardziej urzekło w naszym hotelu? Czyli ten widok z morza, czy jeszcze coś?
Tak, tak, nie, jest tutaj przede wszystkim, że ten hotel jest takim trochę azylem od, od tych kramów na głównej ulicy.
Mhm.
I od tych kramów nie tylko tutaj w Ustroniu, bo one są wszędzie, w każdym uzdrowisku. I to nie jest tylko nadmorskim, ale i w górach też. A tutaj jest inaczej, wchodzi się jak do azylu. I to jest bardzo przyjemne.
Ojej. To bardzo nam miło z tego tytułu.
Poza tym bardzo dobre jedzenie, naprawdę świetne jedzenie. No i to spa, które, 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 które jest w nazwie hotelu. Ja akurat nie korzystam, ale to jest mój przypadek.
Mhm.
Ale korzysta moja druga połowa, która jest zachwycona masażami. Właśnie w tej chwili jest na masażu i nawet nie wiem, czy wzięła klucz do pokoju i nie wie, gdzie ja jestem. Natomiast będzie w szlafroku chodzić z powrotem.
<laughs> Już będzie wiedziała. Zależy, ile jej się zejdzie. Jak, jak siądzie na, fej-, na Facebooka, to może zdążymy puścić <laughs> nasz wywiad.
No, no nie, no ale ona <laughs> właśnie ma tylko szlafrok.
Więc może, no zobaczymy, może się tu pojawi.
No, rozumiem. E, Dobrze, czyli ze spa e, korzystała połówka. Jedzenie smakuje, super. E, Jesteśmy bardzo zadowoleni. E, Czyli będzie Pan do nas wracał, tak?
No, tak, ja, ja, ja już, jak już wspomniałem, ja tutaj jestem po raz trzeci, z czego dwa razy byłem, no tak, prywatnie, służbowo, chociaż właściwie ja dzisiaj mam, dzisiaj mam tutaj jeszcze występ. Miałem poprzednio w sobotę, więc te kilka dni było bez, no więc to był tak zwany wypoczynek.
Mhm.
Zostaję jeszcze jutro z, z wolnym przebiegiem, że tak powiem, nie mam nic, dopiero w sobotę rano jadę, bo we Wrocławiu tam jest Noc Literatury i mam czytać fragmenty noblistki polecam.
Rozumiem. Panie Andrzeju, a jak, jak to, to życie aktorskie y, i takie właśnie, y, może nawet komediowe też, y, bo to wiadomo, w różnych produkcjach Pan brał udział, e, wpłynęło na takie życie prywatne?
Oj, no bardzo.
Czy zabawia Pan swoją połówkę na co dzień, albo y, jest Pan na co dzień na, nad wymiar może poważny?
Nie, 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 nie.
Tak, zapraszamy tutaj.
Bo nie wiem, czy...
Tak, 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 zapraszamy, oczywiście, dziękujemy.
Tak, tak, proszę, proszę, proszę. Dzięki bardzo. Dzięki.
Dziękujemy. Proszę.
Yy, niestety, szczególnie ten jeden serial, mówię o kiepskich, wpływał na prywatne życie, bo teraz już na szczęście trochę mniej, ale, ale dalej, no teraz zmieniła się klientela uzdrowiska, u, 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 Ustronia, więc ona częściej krzyczy Ferdek ona na browara i chce ze mną.
Mhm. No tak. No i co Pan wtedy na to?
No nic, robię minę z innego filmu, czyli z Pitbulla, robię minę Goebbelsa i trochę odstraszam może tych ludzi. Yy, nie znoszę tego, no ale cóż, no tak jest, no.
No tak, ta rola się wpisała bardzo mocno.
No tak to jest. No i oni myślą, że ja rzeczywiście ubóstwiam piwo i że nic innego bym nie robił, tylko bym, tylko bym nic nie robił i pił, pił piwo, a ja jestem bardzo zapracowanym człowiekiem, niekoniecznie lubiącym nawet piwo.
Żłobek. Tak jest. Mhm, rozumiem. No to rzeczywiście. To jest taka ciekawostka z życia w sumie. Przez całe życie Pana prześladuje, <laughs> prawda?
No całe jak całe, ale no, ta, ta rola no, prześladuje mnie od dwudziestu dwóch lat, więc to już jest kawał życia, bo to dwadzieścia, proszę sobie wyobrazić, co pani robiła dwadzieścia dwa lata temu.
Tak, tak. O, no właśnie. <laughs> Może nie będę głośno mówić.
No. A,
<laughs> To były chyba czasy nastoletnie.
no a, a, a za dwadzieścia dwa lata będzie rok dwa tysiące czterdziesty trzeci, jeżeli nasza planeta wytrzyma to, to co robimy z nią.
Mhm. Tak. No tak, to prawda. To prawda. Chodzi Pan na spacery tutaj w Ustroniu? Ma Pan czas na to?
Moja druga połowa mnie wyciąga na spacery. Ja po prostu dużo pływam, ale tym sobie rekompensuję to, że, że nie jestem piechurem.
Mhm. Rozumiem. Czy łóżka wygodne u nas?
Ale wiem, że bardzo, bardzo łóżka wygodne, bardzo dobrze się śpi.
Tak?
Jeżeli tylko nie ma sztormu, to ten szum uspokaja, bo jak jest sztorm, to wprowadza nerwowość. Przynajmniej tak u mnie jest.
Mhm.
Nie no, gdyby tak nie było, to ja bym przecież powiedział, gdyby, gdyby nie było tutaj dobrze i fajnie i, i, i świetnie, to ja bym poprosił o inny hotel gdzie indziej.
Tak. Nie wracałby pan tak tyle razy, prawda?
Nie wracałbym tutaj, no właśnie.
Super.
I na pewno zdarzy się, że ja tutaj prywatnie też przyjadę, jeżeli będę miał chwilę czasu, tylko prawdopodobnie będzie to, tak sądzę, w listopadzie, w październiku.
To już ostatnie pytanie. Zapytam się, czy teraz jakaś produkcja szykuje się duża?
Cały czas.
Cały czas. Cały czas pan po prostu na sto procent.
Cały czas, już nawet nie pamiętam tytułów. No, pamiętam, no, najbliższa premiera filmów to będzie, to będzie Pitbull, który nakręciłem z Patrykiem.
Mhm.
Będzie taki film o głupim tytule, ale naprawdę bardzo dobry. Podobno świetny, niskobudżetowy, czyli taki czarno-biały.
Mhm. O.
Piosenki o miłości. No, walczę z tym reżyserem, żeby zmienił tytuł, bo tytuł jest odstraszający. Ja bym nie poszedł do kina na, na taki film.
Aha. Rozumiem.
Poza tym, co będzie jeszcze z filmów, wyjdzie Dziś w lesie nie zaśnie nikt, taki tytuł był, taki horror polski.
Mhm, mhm. No proszę.
I jeszcze film nakręcony no dwa czy trzy lata temu, ale przez pandemię nie miał premiery. No, wielkiego światowego reżysera, czyli Lecha Majewskiego z Hollywood. Brigitte Bardot cudowna.
Mhm.
Taki tytuł. Akurat się złożyło, że teraz na topie jest Opozna, i, a ona tam gra właśnie Brigitte Bardot, bo jest trochę do niej podobna.
Aha.
No i ten, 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 ta premiera światowa zresztą, no nie wiem kiedy będzie, no bo, no bo ciągle, ciągle, ciągle jest niegotowe ze względu na pandemię. No ale będzie. No a oprócz tego cała fura seriali, Pajęczyna.
I znajduje pan na to czas i siłę, i zdrowie.
No taki mam zawód.
Tak? Lubi pan swój zawód?
Nie mam innego, więc nie, nie wiem, czy lubiłbym ten inny zawód. Mam taki, jaki mam. Tak, tak, raczej lubię. Chyba lubię. No w każdym razie już Bez pracy to mi jest trudno żyć, bo, bo, bo przyzwyczajenie ciągłe od wielu lat, przecież jestem bardzo zajęty.
Przyzwyczajenie, tak, tak.
No i, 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 i wolne dni ciężko spędzam.
Mhm, rozumiem.
Bardzo mi jest trudno.
Panie Andrzeju, to ja już nie będę przeszkadzać. Proszę sobie ładnie dojeść.
Hmm.
Ja chciałam bardzo podziękować za wywiad.
Bardzo.
Zapraszamy do naszego hotelu jeszcze raz i życzymy dużo siły.
Mam numer telefonu do Kamila.
Tak.
Będę dzwonił.
Pozdrawiamy Kamila. <laughs> Tak jest. I dużo sił i dużo zdrowia. Życzymy. Andrzej Grabowski w hotelu Lambert Medical Spa.
Dziękuję.
Pozdrawiamy.
Już przełknę i się pożegnam. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.